To ma swoich y, zwolenników to rozwiązanie i uważają, że ono, ono jest lepsze niż A I O. Jeżeli ktoś na przykład faktycznie nie ma warunków do suszenia pieluchy, to na pewno doceni system S I O.
Mhm.
Bo system S I O to jest takie troszkę A I O, z którego mogę wypiąć wkład.
Tak. Po prostu.
I kiedy piorę, to piorę osobno otulacz, yy, w którym tu mamy S I O.
Osobno wkład tutaj mamy.
Tu mamy S I O.
To jest uboższa wersja z A I O, to jest właśnie S I O Snap-In-One, czyli zepnij w jedno.
Zepnij w jedno.
Generalnie w otulaczu S I O chodzi o to, że mamy napeczki system nap wewnętrznych, tutaj mhm.
O te napeczki.
wbudowany w pieluszkę.
Gdzie my tu mamy jakiś wkład, żeby tutaj to zaprezentować?
Mamy na pewno dwie z przodu, dwie z tyłu.
Tu mamy, proszę.
Służą po to, żeby właśnie nie luźno włożyć wkład, tylko go wpiąć. Wpiąć po to, żeby było wygodnie, żeby się nie przesuwało
I można to przygotować wcześniej.
i można to przygotować wcześniej. Proszę, Marysiu.
Dokładnie. Yy, można to przygotować wcześniej i tutaj sobie wpinamy. I no, u mnie też ten system dosyć długo gościł, bo ja to jestem taka otulaczowo-ajowa, a S I O było takie pomiędzy, więc, więc po nie sięgnęłam.
Otulaczowo-ajowa.
Najkrócej miałam kieszonki.
Jakby S I O też jest otulaczem, tylko ulepszonym.
Też, właśnie, to jest, te, to jest też to, że S I O może po prostu być otulaczem. Ja nie muszę, jeszcze u Was jest to fajne, że te napki z przodu są zakryte, więc one się nie będą wbijać, y, dziecku w brzuszek, a, ani nic z tych rzeczy, a z tyłu zakryjemy wkładem i też się wbijać nie będą i mogę dowolny wkład zastosować tak naprawdę.
Tak. Nie będą. Bądź tak, a propos, a propos napek tylnych, jeśli nie zakryjemy, bądź ktoś się boi, że płat się przesunie i jednak napka może odbijać się na skórze dziecka, są zaślepki S I O, tak się to dokładnie nazywa, służące właśnie po to, że zapinamy taki puchaty krążek na napce, żeby właśnie zakładając inny niż dedykowany do S I O wkład, mieć to bezpieczeństwo, że skóra dziecka nie zostanie boleśnie gdzieś podrażniona.
I Wy macie swoje zaślepki dedykowane z Waszymi napkami, bo Wy macie też, warto o tym wspomnieć, Wasze wkłady S I O mają swoje napki.
Oczywiście są zaślepki, tak. Tak, dokładnie.
I tutaj y, warto o tym pamiętać, że one pasują konkretnie do tych wkładów.
Do tych systemów, tak, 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 tak.
Do, tak jest. To jest fajne, tutaj sobie chowamy. Tutaj nic nam nie przecieknie, bo tu mam dodatkową warstwę pulu.
Tak, dokładnie, kołnierzyk taki.
Więc nie, nie ma problemu, że to gdzieś tam nasiąknie. Ten pul jest oczywiście od dołu, laminat jest od dołu, a tutaj dziecka y, pul nie dotyka.
No to już taka strefa ochronna jakby.
I Wasze wkłady składają się z boostera, który jest doczepiany i z wkładu.
I wkładu właściwego.
Tutaj akurat mamy frotę bambusową.
Tak, tak. No, jakby rozbie-, roz, rozrzut wkładów, y, dedykowanych do S I O jest olbrzymi i to będzie może tematem, y, następnych naszych podróży przez świat, przez w świecie ma-, pieluchowym.
Jest w czym wybierać.
Jest w czym wybierać, dokładnie.
I preferencyjnie, i, i rozmiarowo, także poświęcimy temu.
I, i kto chce szybko suszyć, i kto chce mocną chłonność, i kto chce naturalne.
I kto chce, dokładnie, kto chce naturalnie, kto, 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 kto nie musi mieć całkiem naturalnie, ale chce mieć szybko i sucho, jest duża dostępność, opowiemy na pewno.
Tak. Tak, i Ty też, Beata, zwracałaś uwagę na to, że w krajach skandynawskich bardzo doceniają to, że właśnie mogą rozpiąć pieluchę i szybko ją wysuszyć.
Tak, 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 zdecydowanie to jest duży atut, bo tak jak już mówiliśmy w przypadku A I O, A I O jednak ta warstwa chłonna jest wszyta, pomimo tego, że ją rozłożymy, wyciągniemy, jednak ta pieluszka potrzebuje czasu na wyschnięcie, zwłaszcza tam mamy dokładnie bawełny, naturalne materiały też dłużej wysychają.
No i tam mamy sto procent bawełna, która też trochę szybciej schnie. Dłużej.
Yy, Może być to troszkę problematyczne, jeśli ktoś nie posiada suszarek yy, i musi to suszyć naturalnie. No, jest, jest to, jest to zupełnie inny temat niż w przypadku S I O, bo w przypadku S I O wszystko jesteśmy w stanie rozpiąć i wyjąć.
Tak.
Mało tego, jeśli
I możemy zostawić komuś, kto jest totalnym laikiem i powiedzieć, proszę, masz tutaj pieluszkę, zapnij ją tylko, zdejmij do żłobka.
tak, jest przygotowana,
To jest fajne rozwiązanie do żłobka, bo przecież my mówimy też już o rozmiarze one size, czyli takim, w którym często chodzą dzieci starsze, to nie są noworodki już, tylko to są dzieci, które często zostają już z, czy z opiekunem innym, czy chodzą na spacery z rodzicami, czy gdzieś tam, yy, czy gdzieś do żłobka, czy ze znajomymi, czy coś.
jest, jest. Tak, to nie są noworodki. Tak.